Witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o zabiegu T jeden w zbożach. Po długiej, słonecznej oraz wilgotnej jesieni spodziewaliśmy się zahamowania wzrostu oraz śnieżnej zimy. Było zupełnie inaczej. Brak mrozu, brak śniegu oraz raczkująca wegetacja. W związku z tym w całej Polsce mamy bardzo dobrze wyglądające plantacje, silnie rozkrzewione, o bardzo dużej obsadzie i co za tym idzie, silnie porażone mączniakiem prawdziwym oraz septoriozą paskowaną. W związku z tym niebawem rolnicy wyjadą w pole z zabiegami T jeden. Ci, którzy pośpieszyli się jesienią z wysiewem zbóż, już musieli wykonać zabieg T zero. Jednak porozmawiajmy o zabiegu T jeden. Tak jak wspomniałem, duże nasilenie mączniaka oraz septoriozy. Dlatego mamy dla Was zalecenia aż czterech substancji aktywnych w trzech preparatach. Pierwszy preparat Celsivo w dawce zero przecinek cztery litra na hektar. Zawiera fenpropidynę. Jest to znakomita substancja o działaniu wyniszczającym, leczniczym oraz zapobiegawczym. Bardzo dobrze zwalczy nam tak silnie porażone rośliny przez mączniaka prawdziwego. Kolejny Unix w dawce pół kilograma na hektar. Zawiera substancję cyprodynil. Jest to znakomita substancja, która zwalcza nam choroby podsuszkowe. W związku z tym zalecamy ją szczególnie na plantacjach, gdzie zboża są siane w monokulturze. Kolejnym dodatkiem jest Zamir. Zawiera on dwie substancje aktywne, tebukonazol oraz prochloraz. Znakomicie działa nam interwencyjnie oraz zapobiegawczo przeciwko takim jednostkom chorobowym jak septorioza paskowana, rdza żółta oraz rdza brunatna. Takie połączenie to znakomite rozwiązanie na plantacje, z jakimi mamy do czynienia. Alternatywą dla Zamiru może być czysty prochloraz w preparacie Mondatak, również w dawce zero przecinek osiem litra na hektar. To by było na tyle o zabiegu T jeden. W kolejnym odcinku porozmawiamy o regulacji łanu zbóż. Dziękuję.